Pokażę, w jaki sposób skonstruować cząsteczkę fullerenu C60 za pomocą programu Avogadro. Najprościej jest wybrać ją z listy dostępnych cząsteczek, fragmentów, tak jak tutaj jest. Mogę to kliknąć, insert, i oto mamy tę cząsteczkę właśnie przedstawioną. Ctrl-Shift-A. Mamy tutaj atomy węgla, mogę sobie obrócić tę cząsteczkę. Na bardziej zaawansowanym poziomie albo wtedy, kiedy chcemy modyfikować cząsteczkę fullerenu, powinniśmy znać jednak metodę zbudowania tej cząsteczki od podstaw. Właściwie jest to odmiana alotropowa. Ctrl A, robię delete. I teraz, żeby to zrobić, przechodzę do konstrukcji cząsteczki, atomy węgla, usuwam dodawanie atomu wodoru i na początku konstruuję pięcioczłonowy pierścień składający się z atomów węgla i dokładam promieniście kolejne atomy węgla. Program automatycznie dopasowuje mi wielkość rysunku do ekranu i tutaj konstruuję kolejne pierścienie na tych wystających, jeśli można tak powiedzieć, atomach węgla i tych pierścieni muszę skonstruować 5 pięcioczłonowych pierścieni. Nie robię tego zbyt dokładnie. Za chwilę przekonamy się, dlaczego to nie jest konieczne. Mam tutaj te pierścienie. Nie jest to konieczne dlatego, że wykorzystuję tutaj optymalizację geometrii za pomocą mechaniki molekularnej. Kiedy to kliknę, cząsteczka ładnie się wygładza. I teraz łączę atomy węgla, które tutaj pokazuję, tworząc związek, właściwie to strukturę węglową policykliczną. I do takiej struktury wprowadzam wiązania podwójne. Na początku może to, klikam to wiązanie, tworzy się wiązanie podwójne, potem to, potem to. Staram się to robić naprzemiennie, co drugi atom. Zatem tu nie, potem tu, potem tu, potem tu, tu nie, potem tu, potem tu, potem tu. I trzeba uważać, żeby się tutaj nie pomylić, dlatego że jeśli zrobi się to niezbyt dobrze, to wyjdzie jakiś atom węgla, który jest niepowiązalny za pomocą czterech wiązań. No ale mnie się udało. Mamy taką strukturę, mamy cztery wiązania do, no oczywiście nie do wszystkich atomów, te zewnętrzne są potrójnie wiązane. Taka struktura wystarczy nam do skonstruowania fullerenu, ale muszę ją powielić. Dlatego daję tutaj wskaźnik, powielam tę strukturę, ale jeszcze zrobię jedną rzecz, mianowicie obrócę ją o 90 stopni, powiedzmy sobie w taki sposób. Daję Ctrl C, Ctrl V i tutaj ta rączka się nam pojawiła. Wysuwam tę drugą strukturę powieloną. Mam zatem dwie identyczne struktury. Obrócę sobie je w taki sposób. Jedna pokrywa się z drugą, a ja potrzebuję, żeby jedna była przekręcona względem drugiej. Daję Shift, to mi się wszystko robi, ale jeśli przejdę tutaj i z Shiftem, to wówczas mogę obrócić. Taki obrót jest ważny. I teraz odznaczam te atomy. Ctrl Shift A odznaczyłem i proszę zobaczyć, że oto mamy takie przesunięte struktury. I teraz łączę atomy z tej struktury górnej z tymi atomami ze struktury dolnej, ale robię to w taki sposób, żeby te atomy wystające łączyć na przemian z tymi wystającymi atomami z dołu. No więc to nie jest takie trudne, jeśli sobie ustawimy odpowiednio tę cząsteczkę. No właśnie straciłem tutaj wątek, muszę popatrzeć się, która jest która. Aha, dobrze. No więc ta z tym, potem ten atom z tym atomem, ten z tym, ten z tym i wreszcie ten z tym, a jeszcze mi tu zostało ostatnie łączenie. No więc mam taką strukturę, która nie przypomina jeszcze fullerenu, ale mechanika molekularna świetnie sobie radzi z taką strukturą. Ja tu włączam mechanikę molekularną, wykonuję optymalizację geometrii i oto pojawia się właśnie fulleren, który pięknie nam tutaj się prezentuje. Mogę to zrobić też za pomocą innego sposobu wyświetlania, bez krotności wiązań, ale efekt jest ten sam. Jeśli włączę krotność wiązań, tutaj się formalnie pojawiają wiązania potrójne, ale to dlatego, że jest ta struktura również nałożona, więc jeśli to odkliknę, wiązania potrójne zamieniają się w wiązania podwójne. I w taki sposób można skonstruować fulleren C60. Inne fullereny też.